Tydzień temu rozmawiałyśmy o błędach, które kobiety popełniają, wybierając strój na ślub i wesele. Obiecałam wtedy, że w następnym odcinku porozmawiamy o mężczyznach. Ci stanowią zaledwie kilka procent odbiorców, widzów tego kanału, jednak myślę, że odcinek będzie przydatny nie tylko dla nich, ale też dla kobiet, które często są stylistkami swoich synów, mężów, ojców. Nazywam się Aleksandra Pakuła i jestem trenerką etykiety, a dzisiaj opowiem Wam o 11 błędach, które mężczyźni popełniają, wybierając swój strój na ślub i wesele. Miałam opowiedzieć o 10, tak jak w przypadku kobiet, jednak nie mogłam się zdecydować, który z błędów usunąć, także tak nieparzyście, ale zapraszam na odcinek. Zanim przejdę do omawiania błędów, chciałabym serdecznie zaprosić Was na mój Instagram, gdzie możecie dowiedzieć się o mnie więcej, dowiedzieć się więcej o tym, jak ja tak naprawdę podchodzę do etykiety i jak stosuję ją w swoim życiu, a także uczyć się ze mną etykiety w bardzo przystępnej formie. Przechodzimy do błędów, do 11 błędów i pierwszym, zdecydowanie najczęściej przeze mnie obserwowanym błędem, który popełniany jest przez mężczyzn wybierających strój na ślub i wesele, jest wybieranie czarnego garnituru. Czarny garnitur jest tak naprawdę jednym z najmniej uniwersalnych. Choć mężczyznom często wydaje się, że ta czerń jest najbardziej elegancka i taki czarny garnitur, jeśli mają mieć jeden tylko garnitur w swojej szafie, to ten czarny będzie sprawdzał się najlepiej. Otóż nie. Czarny garnitur to jest garnitur wieczorowy, noszony wieczorem, dopiero gdy ściemni się lub jest już po 18, a także na pogrzebach, kiedy mężczyzna jest żałobnikiem, kiedy nosi żałobę. Na wszystkie inne okazje zdecydowanie lepszym garniturem będzie garnitur granatowy. Dlatego mężczyźni, którzy wybierają czarny garnitur, wcale nie są bardziej eleganccy, ale po prostu ich strój jest niedostosowany do okazji oraz do godziny. Także panowie, jeśli planujecie zakup garnituru, a macie w swojej szafie właśnie tylko czarny garnitur, to koniecznie zmieńcie to, tym razem wyposażcie swoją szafę w granatowy garnitur. Wyjdzie Wam to na dobre, będziecie znacznie lepiej wyglądać. Zresztą też pary po prostu będą wyglądały znacznie lepiej, ponieważ śluby i wesela zdecydowanie najczęściej odbywają się wiosną, latem, wtedy wybieramy jaśniejsze kolory. No i kobiety, które mają na sobie często jaśniejsze sukienki, są one na przykład pudrowo-różowe, jakieś błękitne, no tego typu kolory, częściej są właśnie to jaśniejsze kolory. To mężczyzna w czerni wygląda przy nich smutno, no tak problematycznie. Ten granat jest już znacznie bardziej uniwersalny, także panowie, pomyślcie koniecznie o granatowym garniturze, jeśli nie ma go jeszcze w waszej szafie. Nie chcę tutaj mówić w tym momencie o Jakichś pseudogarniturach tak naprawdę. Mężczyźni często starając się podążać za modą wybierają jakieś kolorowe garnitury, inny kolor marynarki, jakiś kolorowy, inne spodnie, często na przykład dżinsy noszone z marynarką, no to już w ogóle nie jest eleganckie. Także ja rozumiem, jeśli ktoś ma ochotę na taki strój, to oczywiście jest wolnym człowiekiem i może go wybierać. Jeśli jednak chce podążać za zasadami elegancji, to na ślub i wesele mężczyzna powinien wybrać właśnie granatowy, a nie czarny garnitur. No, załóżmy, że mężczyzna już wybrał ten odpowiedni garnitur i nawet gdy jest to granatowy odpowiedni garnitur, to mężczyźni bardzo często popełniają drugi błąd, jakim jest wybieranie do tego garnituru kolorowej koszuli. Na ślubach i na weselach możemy spotkać naprawdę pełną paletę barw. Jeśli chodzi o koszule wybierane przez mężczyzn, są one różowe, fioletowe, w jakiś wzorek. Nie powinno tak być. Mężczyzna, który chce być elegancki, powinien wybierać przede wszystkim białe koszule na taką okazję. Są mężczyźni, którzy tej bieli naprawdę nie znoszą i wtedy wybierają jakieś błękity. Nie jest to najlepszy z możliwych wyborów. Najlepsza będzie tak biel. Jeśli jednak już mężczyzna naprawdę nie chce na tą biel stawiać, to faktycznie niech wybierze jakiś błękit, ale koszule fioletowe, różowe, właśnie we wspomniane wzorki, zielone też często widuję. To jest zły pomysł. Panowie, unikajcie ich. W szafie każdego dżentelmena powinna być jedna porządna biała koszula, najlepiej na spinki. Ona Wam się przyda na wiele okazji, w wielu okolicznościach się ona po prostu sprawdzi. Mówimy o koszulach i pewnie wielu z Was też myśli już o tym, że często na ślubach i na weselach mamy tę wątpliwą przyjemność podziwiać koszulę z krótkim rękawem. Mam nadzieję, że tylko wspominam o oczywistości i Wy już tego nie robicie. Jednak koszule z krótkim rękawem to zdecydowanie jest hit ślubów i wesel, a koszule z krótkim rękawem są najgorszym z możliwych wyborów. Już chyba lepsza byłaby po prostu ta różowa koszula w jakiś śmieszny wzorek. Krótkie koszule z krótkim rękawem, ja czasami sobie żartuję, że w ogóle powinny być zdelegalizowane, bo one nie nadają się właściwie na żadną okazję poza grillem na przykład. Elegancki mężczyzna, który ma na sobie garnitur, powinien mieć na sobie koszulę z długim rękawem, ponieważ niezbędne jest to, by mankiet wystawał spod rękawa marynarki na 1-2 cm, w zależności czy jest to pojedynczy czy podwójny mankiet. W przypadku koszuli z krótkim rękawem jest to niemożliwe, dlatego panowie unikajcie tych potworków koszul z krótkim rękawem. Często słyszę takie wyjaśnienie, że wtedy jest gorąco, tak mężczyznom jest chłodniej.
No nie, ponieważ jeśli będziecie mieli odpowiednią koszulę z bawełny, która będzie oddychała, to wcale nie będzie Wam gorąco w koszuli, która ma długi rękaw. Bardziej gorąco będzie Wam w tej różowej koszuli z krótkim rękawem gorąco, jeśli będzie ona na przykład wykonana z poliestru, który absolutnie nie oddycha i po prostu będziecie się czuli, jakbyście byli owinięci folią spożywczą, no bo plastik to jednak plastik, dlatego absolutnie nigdy koszul z krótkim rękawem na ślubach i na weselach. Zawsze musi być to długi rękaw, odpowiednio dobrany, tak by wystawał spod marynarki rękaw koszuli na 1-2 cm. Jeśli już teraz podoba Ci się ten odcinek, zostaw koniecznie łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał, by być na bieżąco z wszystkimi filmami. Wasze subskrypcje oraz odpowiedzi, czy te filmy Wam się podobają, są dla mnie niezwykle cenne. Dają mi informację, że moje treści Wam się podobają i że powinnam tworzyć ich więcej. To jest po prostu dla mnie motywacja do dalszej pracy. Dwa kolejne błędy, o których nie mogę nie wspomnieć, będą dotyczyły krawatów. I zacznijmy od krawatów, które są zbyt krótkie albo zbyt długie. A krawat powinien być długości mniej więcej takiej, by sięgał do paska od spodni. Jeśli będzie krótszy lub jeśli będzie dłuższy, to on nie będzie wyglądał dobrze i cała sylwetka automatycznie będzie miała zaburzone proporcje, będzie po prostu podkreślona w niekorzystny sposób. Często widzimy takie krawaty, które kończą się gdzieś w okolicy pępka albo przeciwnie, sięgają właściwie gdzieś do rozporka w spodniach. Nie, to też nie powinno się wydarzyć. Sprawdzajcie tę długość krawata, przewiązujcie go, jeśli jest to niezbędne i tak krawat będzie po prostu wyglądał znacznie lepiej. Tak jak wspomniałam, powinien on sięgać właśnie mniej więcej paska. Tak będzie odpowiednio. Te wszystkie krawaty, które zawiązane są do pępka, nie wyglądają elegancko. Już chyba w ogóle lepiej w takiej sytuacji nie mieć krawata, bo wtedy wyglądacie po prostu znacznie mniej elegancko, mniej formalnie, ale nie wyglądacie śmiesznie. I kolejny błąd to jest błąd często powodowany przez panie, przez partnerki, które sugerują swoim mężczyznom, że ci powinni wybrać krawaty dostosowane w kolorze ich sukienki. I powoduje to często bardzo kuriozalny wygląd mężczyzny, bo wybierane są na przykład jakieś limonkowe krawaty, jakieś róże, często rażące róże, jakieś kwiaty, jakieś wzory. To zawsze źle wygląda, naprawdę. Fakt, że jesteście parą, nie oznacza, że musicie manifestować to właśnie takim dopasowaniem, że jesteście z jednego pudełka. Każde z Was powinno wyglądać dobrze w kolorach, które do niego pasują. Mamy różne typy urody i różne kolory będą pasowały do kobiety, a różne do mężczyzny. Często takie dopasowywanie sprawia, że mężczyzna po prostu wygląda śmiesznie, a chyba żadnej kobiecie nie powinno na tym zależeć. Oczywiście mężczyzna może wybierać krawaty w różnych kolorach, ale pamiętajmy, że będzie miało to wpływ na cały jego wizerunek, jeśli właśnie pojawi się jakiś limonkowy krawat, ponieważ kobieta ma limonkową sukienkę.
no to ta para nie będzie wyglądała dobrze. To nie będzie miało nic wspólnego ani ze stylem, ani z modą, ani z elegancją, a z pewnością nie o to Wam chodzi, więc spokojnie, powstrzymajcie się. Jeśli jesteście kochającą się parą, to wszyscy z pewnością to zobaczą, gdy będziecie na tej uroczystości, na tej imprezie po prostu bawić się, nie ma konieczności tego parowania krawata z sukienką. Krawat krawatem, jednak mężczyźni często też decydują się na muszki. Ja nigdy nic nie będę miała przeciwko muszkom, ponieważ one wyglądają świetnie, wielu mężczyzn uważa ich w ogóle za swój symbol, za swój znak rozpoznawczy. Może do takiego zwykłego garnituru one nie zawsze są najlepszym wyborem, jednak zdecydowanie najgorszym z możliwych wyborów jest wybieranie fabrycznie zawiązanej muszki. Większość mężczyzn wie już, że fabrycznie zawiązany krawat, taki na gumce, są takie, jest po prostu obciachowy, ale zawiązana fabrycznie muszka jest tak samo obciachowa. Panowie, jeśli udało Wam się nauczyć wiązać krawat, to zaufajcie mi, bez najmniejszego problemu nauczycie się wiązać muszkę. Wiązana ręcznie muszka wygląda zupełnie inaczej niż muszka, która jest fabrycznie zawiązana i przypomina takie właściwie nie wiadomo co. To naprawdę jest bardzo zły pomysł i nie pomoże Wam w tym, by wyglądać elegancko. Te muszki są też często bardzo wąskie. W efekcie mężczyzna, który jest bardziej postawny, wysoki, ma szersze ramiona, ma nagle takie nie wiadomo co po prostu pod szyją. Wygląda to fatalnie. Zrezygnujcie z muszek wiązanych fabrycznie. Jeśli macie takie w swojej szafie, to oddajcie je na przykład dzieciom do zabawy, ale Wy już ich więcej nie noście. Muszki, które się wiąże ręcznie, wcale nie są droższe, ich wiązanie wcale nie jest trudne. Jest bardzo wiele filmów instruktażowych na YouTubie, jak wiązać muszkę. Ja serdecznie polecam Wam film Tomasza Millera. Moim zdaniem świetnie jest tam prezentowane wiązanie muszki, także możecie w tym momencie zatrzymać ten film, przenieść się do tamtego, obejrzeć go albo później, zostawić sobie go na później, by nadrobić tę wiedzę. To jest naprawdę najlepszy wybór, wyglądacie wtedy zdecydowanie lepiej, inaczej i często na takim ślubie czy weselu, na którym wielu mężczyzn ma właśnie te fabrycznie zawiązane muszki pod szyją, będziecie się w dobry sposób wyróżniać właśnie takim eleganckim wyglądem. Nawet jeśli ktoś nie będzie wiedział, o co chodzi, no to czasem mamy taką chwilę zastanowienia, że on wygląda jakoś bardziej elegancko. O co chodzi? Tu jest jakiś taki element. I właśnie o to chodzi, byście się tak prezentowali. Wyrzucamy fabrycznie zawiązane muszki. Jeśli tylko takie macie, to już lepiej poprawnie o odpowiedniej długości mieć krawat. Załóżmy, że mężczyzna ma już na sobie prawidłowy, granatowy garnitur, ma do tego piękną, białą koszulę z idealnie zawiązanym krawatem i przychodzi ten moment, kiedy musi założyć marynarkę i ją zapiąć.
I tutaj pojawia się siódmy błąd, ponieważ panowie nie potrafią zapinać swoich marynarek. I chociaż może brzmi to śmiesznie, no bo jak można nie potrafić zapinać guzików, no to jednak tak się zdarza, bo mężczyźni często zapinają wszystkie guziki, które mają przy swojej marynarce, a to jest błąd. Owszem, jeśli marynarka ma tylko jeden guzik, co się rzadko zdarza w eleganckich marynarkach, no to ten jeden guzik, gdy mężczyzna stoi, powinien być zapięty, a gdy mężczyzna siada, wtedy rozpina guzik. Gdy znowu wstaje, zapina i po sprawie. Jeśli mężczyzna ma marynarkę, która ma dwa guziki, wtedy, gdy stoi, powinien mieć zapięty tylko ten guzik najwyżej, a guzik na dole powinien być rozpięty. Wtedy sylwetka prezentuje się też znacznie lepiej, gdy mężczyzna siada, rozpina wszystkie guziki. Gdy natomiast mężczyzna ma marynarkę, która ma aż trzy guziki, wtedy ma dwie możliwości, ponieważ zawsze ten na samym dole zostaje rozpięty, a zapięte powinny być albo dwa pozostałe, albo ten pośrodku. I to są takie podstawowe zasady. Trochę inaczej jest w przypadku marynarek dwurzędowych, ponieważ tutaj mężczyźni mają albo zapięte wszystkie guziki, albo mają rozpięty jeden guzik na samym dole i gdy siadają, wtedy też oni nie muszą rozpinać swojej dwurzędowej marynarki, ale dwurzędówki mamy okazję raczej podziwiać zdecydowanie rzadziej. Także panowie, uważajcie na te swoje guziki. Pamiętajcie, gdy stoicie, powinny być one odpowiednio zapięte. Kiedy siedzicie, rozpinamy je i wtedy będziecie wyglądali znacznie bardziej elegancko. Ta sylwetka też nabierze zupełnie innych proporcji. Ósmy błąd może być dla Was trochę kontrowersyjny i ja to rozumiem, ale pamiętajcie, ja uczę etykiety, nie mówię o modzie, więc jeśli decydujecie się bardziej na ten modny wygląd, to jak najbardziej możecie, jesteście wolnymi ludźmi. Ale ósmy błąd dotyczy tego, że mężczyźni coraz częściej, szczególnie w ostatnich latach, wybierają brązowe buty. A brązowe buty to jest duży błąd w męskiej elegancji i ma on jeszcze takie historyczne podłoże. Istnieją nawet takie brytyjskie, a Wielka Brytania to oczywiście dla nas kojarzy się z takim synonimem elegancji, brytyjskie powiedzenia gentleman doesn't wear brown albo when in town don't wear brown, czyli gentleman nie nosi brązu lub gdy jesteś w mieście, nie noś brązu, tak w bardzo wolnym tłumaczeniu. I chodzi o to, że kolor brązowy to był kolor, który utożsamiany był jednak ze strojami dla służby. I mimo że te czasy się zmieniły, to jednak kolor brązowy tak nam się kojarzy, szczególnie właśnie u mężczyzn. Dlatego, drodzy panowie, brązowe buty nie będą najbardziej eleganckie. Najbardziej eleganckie są buty czarne i takie powinniście mieć jako podstawowe w swojej garderobie, jeśli zależy Wam na tym, by przestrzegać zasad elegancji, by postępować zgodnie z zasadami dress code'u, by żyć zgodnie z filozofią savoir-vivre. Jeśli jednak uważacie, że moda jest dla Was ważniejsza, no to oczywiście przecież brązowe buty nikogo nie skrzywdzą, to nie będzie coś, co obrazi innych, ale sygnalizuję Wam tutaj, że taka zasada istnieje, więc jeśli macie ochotę, a nie macie czarnych butów w swojej garderobie, to możecie się w nie zaopatrzyć. One też są znacznie bardziej uniwersalne, ponieważ te brązowe buty mają różne odcienie, granatowe garnitury też mają różne odcienie i to wszystko po prostu czasami do siebie nie pasuje. Te brązowe buty są na przykład za jasne, a czarne, eleganckie buty będą dużo lepsze. Pamiętajcie, że to powinny być oczywiście sznurowane buty. Macie tutaj wiele możliwości. Ale buty. Załóżmy, że mężczyzna już wybrał te doskonałe buty, odpowiedni kolor i może pojawić się problem, gdy wybierze skarpetki. Ponieważ mężczyźni mają w swoich szafach bardzo często skarpetki za krótkie. I owszem, kiedy ubierają się, stoją, stają przed lustrem, wygląda to ok, świetnie, można tak wyjść, można się tak zaprezentować, ale przychodzi moment, gdy nagle mężczyźni siadają i pokazują całemu światu swoje nagie łydki. Tak nie powinno być, to nie jest eleganckie, więc zwracajcie panowie na to, by w swoich zbiorach mieć po prostu męskie podkolanówki, które są odpowiednio długie, które się nie zsuwają, które sprawią, że bez względu na to, czy będziecie stać, tańczyć czy siedzieć, to wasza łydka będzie okryta. To naprawdę fatalnie wygląda, gdy mężczyzna siedzi, ma na sobie garnitur, eleganckie buty, jeszcze wypolerowane, a tutaj prezentuje tą swoją nagą łydkę. Nie, panowie, uważajcie na to. Mam nadzieję, że ten odcinek Ci się podoba. Nie zapomnij zostawić łapki w górę i zasubskrybować mojego kanału. To naprawdę dla mnie bardzo ważne. Dziesiąty, przedostatni błąd dotyczy męskich akcesoriów, a właściwie tylko jednego, czyli spinki do krawata. Na szczęście widzę, że młodzi mężczyźni coraz rzadziej te spinki mają, ale ci starsi już jednak je pamiętają i często ten dodatek zakładają. No to jest błąd. Spinka do krawata jest nikomu w życiu niepotrzebna. Żaden mężczyzna w swojej szafie jej nie potrzebuje, no chyba że na przykład pracuje przy niszczarce i codziennie mając na sobie krawat obsługuje niszczarkę i obawiałby się, że nagle ten krawat się jakoś wysunie. No to tak, to wtedy faktycznie spinka do krawata mogłaby być dla niego przydatna, ale to wszystko. Pozostałym mężczyznom ona jest zupełnie nieprzydatna. To jest typowo wykreowany, komercyjny dodatek, który miał napędzić sprzedaż. Ani to dobrze nie wygląda, ani nie ma to żadnej funkcji. Służy tak naprawdę do niczego, to nie jest ozdobna męska biżuteria, raczej świadczy o braku wyczucia estetyki lub o tym, że rzeczywiście daliśmy się nabrać tym, którzy chcieli koniecznie te spinki do krawata sprzedać. Także pamiętajcie, lepiej tego unikać. I ostatni, 11. błąd, ten, którego nie mogłam wykreślić, by zmieścić się w tej dziesiątce. I ten 11. błąd dotyczy męskich podkoszulków.
Często mężczyźni dość rozsądnie, nie chcąc, by ich ciało prześwitywało, by widoczne były na przykład ich sutki, decydują się na założenie podkoszulka pod swoją koszulę. I tutaj pojawia się problem, ponieważ bardzo często pod białą koszulę decydują się na założenie białego podkoszulka, który zawsze będzie widać. Białe pod białym po prostu widać, ponieważ kolor naszej skóry biały nie jest. Podkoszulek, którego ma nie być widać, musi być w kolorze ciała, dlatego często w naszej szerokości geograficznej ten kolor będzie po prostu takim kolorem nude. Jeśli ktoś ma ciemniejszy kolor skóry, to po prostu będzie to kolor dostosowany do koloru skóry konkretnej osoby. Biały pod białym zawsze widać. Wstrętnie się to po prostu, nie potrafię inaczej tego nazwać, to się wstrętnie odcina. Często jeszcze panowie decydują się na takie podkoszulki, które mają szwy, na pewno kojarzycie, po prostu takie grube szwy, grubszy materiał tutaj z boku, no i to po prostu widać. Jest na rynku bardzo dużo podkoszulków męskich i damskich zresztą też, które są cieliste, które są bezszwowe po prostu, które są cięte laserowo, wyglądają znacznie lepiej, Wy będziecie w nich wyglądali znacznie lepiej, one po prostu będą spełniały swoją funkcję. Nie będzie widać Waszego ciała, nie będzie po prostu prześwitywało Wasze ciało spod koszuli, ale jednocześnie nie będzie to widoczne, nie będziecie wyglądali no po prostu tanio, nie noście tych podkoszulków, a bardzo często na weselach możemy się z tym spotkać. I to już wszystkie 11 błędów, o którym chciałam Wam dzisiaj powiedzieć. Ten odcinek powstał dzięki wsparciu moich patronów. Możecie wspierać mnie na platformie Patronite. Zostawiam Wam link w opisie profilu. Dzięki temu możemy być zawsze w stałym kontakcie. Otrzymujecie też dodatkowe bonusy za wspieranie mnie, no i pomagacie mi też edukować. Także moim patronom bardzo serdecznie dziękuję, a Was zachęcam, by do grona patronów dołączyć. My widzimy się już za tydzień. Do zobaczenia.